Czym jest szara strefa i jakie są przyczyny jej powstawania oraz metody ograniczania? Szara strefa jest to część gospodarki, w której produkcja oraz sprzedaż dóbr i usług nie są objęte systemem ewidencji statystycznej lub są ukrywane częściowo lub całkowicie przed organami administracji państwowej, podatkowej, celnej. Obejmuje całą, w danym momencie niezarejestrowaną, działalność gospodarczą, która sprzyjałaby oficjalnemu zwiększeniu PKB brutto, jeżeli działalność byłaby zarejestrowana. Przykładem szarej strefy jest praca na czarno, przemyt towarów z zagranicy, produkcja podrobionych towarów, wypłata pensji w gotówce bez umowy, unikanie podatków, nielegalna optymalizacja, np. niewykazywanie wszystkich przychodów. Przyczyny powstawania: wysokie podatki i koszty pracy, w tym ubezpieczenia społecznego. Pracownicy i przedsiębiorcy wybierają miejsce, w którym dochody są wyższe. Przepisy rynku pracy, między innymi bariery w handlu, które zmniejszają wolność w oficjalnej gospodarce, prowadząc do zwiększenia kosztów pracownika. Niskie lub spadające dochody obywateli, którzy chcą dodatkowo zarobić często na czarno, skomplikowane przepisy podatkowe, niska jakość usług publicznych i niska kultura prawna administracji publicznej, metody ograniczania, stabilność i upraszczanie systemu podatkowego, obniżanie obciążeń fiskalnych, zmniejszenie liczby regulacji prawnych, w tym koncesji i zezwoleń. Ograniczenie pozapodatkowych kosztów prowadzenia działalności, ograniczenie liczby i zakresu kontroli do tych niezbędnych, wspieranie rozwoju i promowanie obrotu bezgotówkowego.